i syna, i ducha świętego. Amen. Kyrie Eleison, Chryste Eleison, Kyrie Eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu odkupicielu świata Boże. Duchu, święty Boże. Święta Trójco, jedyny Boże. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża rodzicielko. Święta Panno nad Panami, Matko Chrystusowa, Matko Miłosierdzia, Matko Łaski Bożej, Matko Nieskalana, Matko Najczystsza, Matko Dziewicza, Matko Nienaruszona, Matko Najmilsza, Matko Przedziwna, Matko dobrej rady, matko Stworzyciela, matko Zbawiciela, panno roztropna, panno czcigodna, panno wsławiona, panno można, panno łaskawa, panno wierna, zwierciadło sprawiedliwości. Stolico mądrości, przyczyną naszej radości, przybytku Ducha Świętego, przybytku chwalebny, przybytku sławnej pobożności, różo duchowna, wieżo Dawidowa, wieżo z kości słoniowej, domie złoty, Arko Przymierza, Bramo Niebieska, Gwiazdo Zaranna, Uzdrowienie Chorych, Ucieczko Grzesznych, Pocieszycielko Strabionych, Wspomożenie Wiernych, Królowo Aniołów, Królowo Patriarchów, Królowo Proroków, Królowo apostołów, królowo męczenników, królowo wyznawców, królowo dziewic, królowo wszystkich świętych, królowo bez mazy pierworodnej poczęta, królowo w niebo wzięta, królowo różańca świętego, królowo pokoju, Królowo Polski. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za Nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Panie, nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi zawsze dziewicy, uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego Amen. We wszystkich intencjach, które skrywają nasze serca, pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panna chwalebna i błogosławiona, o pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, synem swoim nas pojednej, synowi swojemu nas polecej, swojemu synowi nas oddawaj. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.